Cześć. Zanim zaczniemy, chciałem wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie lepszy od tego dwa tysiące dwudziestego. A teraz już możemy przechodzić do oglądania. Nie wierzę, że wreszcie spotykam słońce. Zaraz cię pokonam! Sans, czy mógłbyś tu przyjść i podać mi pomocną dłoń? Nie, <laughs> bardzo zabawne, ale mówiłem na poważnie. O, to skarpetka. Czyżby była moja? Wygląda jak moja. Pachnie jak moja. Może powinien ją podnieść. Czy to jakaś wskazówka? Sans! Pomocy. O Boże, co się stało? Pomóż mi, pap, przewróciłem się. Jestem zbyt leniwy, żeby się podnieść. I zepsułem swoją butelkę keczupu.